Witam! W dzisiejszym odcinku dowiemy się, jak prawidłowo dobrać klocki hamulcowe tak, aby być w pełni zadowolonym z dokonanego wyboru. Użytkownicy aut często przy wyborze sugerują się błędnymi stereotypami. Pierwszy z nich to to, że chcemy montować tylko oryginalne komponenty. Drugi stereotyp, wyższa cena równa się wyższa jakość. Okazuje się, że nie zawsze. Trzeci stereotyp, klocki i tarcze muszą być tego samego producenta. Oraz czwarte błędne przekonanie, czyli sugerowanie się y, opiniami kierowców zasięgniętymi z różnych portali internetowych. Nic bardziej mylnego. Okazuje się, że klocki hamulcowe są takim produktem, który musimy wybierać według własnych potrzeb i oczekiwań. I właśnie dlatego specjalnie dla Was przygotowaliśmy ranking, który może wybrać Wam produkt taki, żebyście byli zadowoleni z wyboru. Pierwsze, co musimy wziąć pod uwagę, to to, jaki styl jazdy preferujemy. Czy jest to jazda spokojna, na co dzień, z pracy do domu, czy jest to bardziej agresywna jazda, możemy sami przed sobą przyznać się, że lubimy czasem trochę mocniej wcisnąć gaz, a może jest to kompletnie sportowa, torowa jazda. Teraz przechodzimy już bezpośrednio do parametrów klocków hamulcowych. Istnieje takich sześć głównych parametrów, które każdy musi przeanalizować tak, aby wybrać produkt idealnie dopasowany do jego oczekiwań. Pierwszy i najważniejszy parametr, współczynnik tarcia naszego klocka. Od tego wskaźnika zależy bezpośrednio, jak nasz samochód będzie hamował. Parametr ten dzielą na klasy, tak jak widzicie na tej liście. Współczynnik tarcia klasy E, podstawowy w większości aut, nadaje się do spokojnej, stonowanej jazdy. Do jazdy agresywnej, aktywnej musimy wybrać współczynnik klasy F lub wyższej. Nieraz na tylnej powierzchni klocka hamulcowego możemy odnaleźć symbol, który oznacza współczynnik tarcia. Ale w większości przypadków producenci nie udostępniają takich danych. I właśnie dlatego warto zasięgać porad ekspertów, którzy udzielą nam takich informacji. Dla zobrazowania tak wygląda klocek z zaznaczonym współczynnikiem tarcia. Widzimy F F. Dwie litery wskazują na to, że klocek ma współczynnik tarcia na zimno i po rozgrzaniu ten sam, czyli F tak jak w tym przypadku. Drugi klocek, który Państwo widzicie, tych danych już nie ma, ale z opisu fabrycznego i z doświadczenia mogę powiedzieć, że hamuje z siłą E po rozgrzaniu spadającej do D. Drugi ważny parametr, czyli odporność klocków hamulcowych na temperatury. Im większy wskaźnik, tym mniejsza szansa, że klocek hamulcowy po rozgrzaniu zagotuje się, na jego powierzchni wytworzy się warstwa szklista i skuteczność hamowania nagle zaniknie. Im większe auto lub ostrzejszy styl jazdy, tym odporność klocków hamulcowych na temperatury musi być wyższa. W przypadku y, oryginalnych klocków hamulcowych odporność na temperatury wynosi do trzystu stopni.
Jednak jeżeli mówimy o dobrej jakości zamiennikach, ta tolerancja wynosi nawet do dziewięciuset stopni. Zakładając, że nasz samochód będzie eksploatowany w warunkach agresywnej jazdy, koniecznie musimy zmienić klocki hamulcowe z oryginalnych na jakiś dobrej jakości zamiennik. W przeciwnym razie klocki hamulcowe przy, nawet już po dwóch mocniejszych hamowaniach z wyższej prędkości stracą skuteczność hamowania i dalsza eksploatacja będzie niebezpieczna lub nawet niemożliwa. Kolejny parametr, czyli żywotność. W zależności od zastosowanej technologii lub jakości produktu, żywotność może się znacznie różnić. Jednak producenci nie podają takich danych na przykład w kilometrach. Jest ku temu logiczne uzasadnienie. W zależności od warunków i stylu jazdy, ten sam klocek może zużywać się różnie. I właśnie dlatego nie uzyskamy od producenta klocków hamulcowych żadnych informacji o jego trwałości. Jak w takim razie rozumieć, które klocki będą służyć dłużej? Zależy to już bezpośrednio od typu klocka. Ceramiczne są dużo żywotniejsze, ale są też organiczne, które dzielimy na twarde i miękkie. Z kolei miękkie służą jeszcze krócej. Co ciekawe, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach europejskich aut oryginalnie montowane są klocki organiczne, w przypadku amerykańskich ceramiczne. Dlatego jeżeli posiadacie auto zza oceanu, standardy będą jeszcze wyższe. Czwarty parametr – hałas. W przypadku klocków hamulcowych gorszej jakości często posiadają mankament w postaci wydawania dź- dziwnych dźwięków przy hamowaniu. Jeżeli zależy Ci na komforcie, na tym, aby jeździć w ciszy i spokoju, koniecznie musisz wybrać klocki hamulcowe dobrej jakości i zwrócić uwagę na kilka y, szczególnych elementów. Klocki niepiszczące koniecznie muszą posiadać skosy oraz wycięcia powierzchni ciernej, pozwalające odprowadzać zanieczyszczenia z powierzchni tarczy. Druga rzecz chroniąca od piszczenia – płytka antywibracyjna. Jest to konieczne, ponieważ nie każdy klocek ją posiada, a najlepiej, jeśli jest trzywarstwowa. Również trzeba wziąć pod uwagę to, że piszczenie może być spowodowane innymi czynnikami niż klocki hamulcowe. Mogą to być zużyte tarcze, może stare zaciski lub stare zestawy montażowe. Powodów tych może być naprawdę wiele, ale o tym będziemy rozmawiać w oddzielnym odcinku. I ostatnie parametry, czyli stopień agresywności do tarcz i pylenie. Tak jak już wspominaliśmy, klocki hamulcowe dzielą się na trzy grupy. Organiczne twarde, które w swoim składzie zawierają mniej grafitu, przez co mniej pylą, ale są mniej oszczędne dla tarcz. Organiczne miękkie, które zawierają już więcej grafitu, przez co bardziej pylą, ale są bardziej oszczędne dla tarcz. Oraz trzecie, ceramiczne, które prawie nie pylą i ich agresywność w stosunku do tarcz jest bardzo niska. Ostatnim bardzo ważnym punktem jest miejsce zakupu towaru. Polecamy korzystać z usług tylko wyspecjalizowanych sklepów, gdzie eksperci są w stanie doradzić nam i dopasować produkt do naszych potrzeb i oczekiwań. Sklep również zobowiązany jest zagwarantować nam oryginalność produktów i dać gwarancję na usterki fabryczne. I to już wszystko na dziś. Zachęcamy do pozostawienia lajka oraz subskrypcji. W komentarzach piszcie swoje propozycje na następne odcinki oraz zadawajcie pytania odnośnie tego. Dziękuję.